Urszula Kozłowska Kangurek. Mały kangur rozbrykany nie chce w torbie być u mamy, więc gdy mama słodko drzemie, po kryjomu hyc na ziemię. Nudno bawić się samemu, nasz kangurek woła emu. Strusiu, miły mój kolego, chcesz się bawić w chowanego? Łapką macha do nich z dala wesolutki miś koala. Spiesząc do gromadki pędem, też się z wami bawić będę. Miś odlicza raz, dwa, szukam, znaleźć was to żadna sztuka. O, jest struś, a to ci ptaszek, schował tylko głowę w piasek. Gdzie kryjówka jest kangurka, w torbę mamy dał znów nurka. Tak jak wyszedł po kryjomu, wrócił smyk do swego domu.